Fajny kawałek.
Paweł Tyburski na linii.
Cześć, witam was serdecznie wszystkich. Z góry od razu tutaj powiem, że bardzo żałuję, że nie możemy tam być, ale mam nadzieję, że uwzględnicie to przy następnych cage'ach i zaprosicie mnie, bo chętnie pogadam i dam się bardziej poznać.
Siema, Paweł.
To pierwsza rzecz. Druga rzecz. Mam trzy szybkie pytanka.
Wal.
Pierwsze pytanko. Do Kasjusza oczywiście. Dlaczego spierdalasz przede mną pod pretekstem walki z zawodnikiem z UFC, wiedząc, że oczywiście nie dojdzie do takiej walki, jest to absurd, to co wypowiadasz, tylko po to, żeby
A jak dojdzie?
Ja tylko przerwę.
uniknąć walki ze mną.
A jak...
Jakby to, czy nie dojdzie do walki z zawodnikiem UFC, no nie do końca to jest prawda, bo prowadzimy rozmowy z pewnymi ludźmi i gdzieś tam jesteśmy w stanie taką walkę załatwić w tym
Mhm.
A to czemu ty
To ja tylko...
momencie.
odpowiadasz na pytanie od niego?
Bo chodzi o to, że ten, nie? Że Paweł powiedział, że tak, do takiej walki nie dojdzie.
No to skoro jest przekonany o tym, to czemu odpowiadasz za mnie?
Okej.
No nie wiem.
<laughs> Puszczam ci Majka.
Słuchaj.
No to dojdzie czy nie dojdzie? Myślisz, że kurwa króla by chciała stracić federacja? Już ci Boxdel powiedział, chłopie. Że już prowadzą rozmowy, kurwa, z Khabibem i McGregorem, człowieku.
Słuchaj, myślę, że... Słuchaj. Poczekaj, słuchaj, myślisz, że któryś z zawodników brudziłby swoje nazwisko w walkę z tobą? Powiedz mi, tak szczerze, czy uważasz...
Jeszcze raz, jeszcze raz powtórz.
Ja wiem, że próbujesz, masz taki pomysł na siebie i próbujesz zrobić...
No dobra, zadaj pytanie, a nie mów, co tam myślisz. No zadaj pytanie.
Słuchaj mnie uważnie, bo ci powiedziałem.
Paweł powiedział, że czy któryś z zawodników UFC jakby splamiłby swoje dobre imię w walce z tobą.
Przecież kurwa ja żadnego postu nie dodałem o tym Normanie irlandzkiej kurwie jebanej pałce. Żadnego postu, a on cały czas dodaje. Przecież oni kurwa tam się chyba wszyscy kumplują, bo te same kurwa te Instastory dodają, kurwa. <laughs> Debile. No kurwa ty, no co ty kurwa mówisz, chłopie? Co ty mówisz, kurwa?
Wróćmy do pytania, które...
Przecież kurwa Norman Pałka cały czas dodaje. No to co ty kurwa, jesteś głupi czy co?
Nie, po pierwsze to nie unoś się, synku. Uspokój się, ja wiem, że
Pa, kolejny kurwa by chciał mieć takiego syna, kurwa. Z Najmanem w ringu był i kurwa to samo gadają.
emocje tobą targają. Mam nadzieję, że będziesz miał okazję je w walce ze mną pokazać. A teraz zostaw je na Najmana, żeby ci wystarczyło.
No dobra, to tak, do dwóch twoich pytań mam teraz tak.
Słuchaj, pierwsze pytanie było...
Powiedziałeś, to już odpowiedziałem na twoje pytanie, więc już się kurwa zagalopowałeś, nie przygotowałeś tego pytania, bo tak jak widzisz Norman Pałka, który w UFC, ja ci daję się wypowiedzieć, więc na chwilę bądź cicho, posłuchaj.
Przygotowałem wszystko, to jest... Mów, mów, mów.
Więc Norman Pałka cały czas mnie zaczepia na Instagramie, więc ja w ogóle o nim nie mówię, a on cały czas uważa, że plami, tak, swoje imię, no to spoko. A dwa, wracając do tamtego pytania, czyli, bo ja tak jak powiedziałem, ja nie rzucam słów na wiatr. Jak na kolejną galę nie będzie załatwiony zawodnik z UFC, to odchodzę z tej gali z pasem króla jako niepokonany. I czy jeżeli zawalczę jednak z kimś z UFC, to ty już się kurwa nigdy nie pokażesz w ringu?
Nie, nie, nie. Bardziej, ja inaczej. Ja się nigdy nie pokażę w ringu, jak z tobą przegram.
<laughs> No widzisz, kurwa.
No.
No a przed chwilą byłeś przekonany, że nie załatwią kogoś z UFC.
I teraz jedna rzecz. Jeżeli nie dostaniesz walki i...
Czyli nie wierzysz w federację Fame MMA, chłopie, kurwa. Ja wierzę bardzo.
Ale ja w Fame wierzę jak najbardziej.
I potem wszystkim to wyżygam.
Poczekaj, inaczej.
Wyżygam Mateuszowi Borkowi, że powiedział, że nie mam szans w boksie z kimś jak pokonam.
Inaczej.
Wtedy no będę musiał jeszcze pokonać.
Poczekaj.
Na pewno wyżygam Mateuszowi Kaniowskiemu, że kurwa na pewno ci nie załatwią nikogo z UFC, bo powiedział to na wywiadzie. No a tobie kurwa wyżygam to, że też mówisz, że kurwa nie da rady nikogo z UFC ściągnąć do mnie. No to ja, jeżeli będzie zależało włodarzom, a wiem, że stać ich i kurwa mają możliwości, bo już wielokrotnie udowadniali, że potrafią każdego ściągnąć, to albo mnie zobaczycie, albo nie.
Dobrze, to odpowiem ci. Dobrze.
Bo ja, tak jak mówię, jak nie będę walczył na kolejnej gali z kimś z UFC, to już potem kurwa wyjebane mam w takich śmieci jak ty też.
Odpowiem inaczej. Odpowiem inaczej. Synku, jeszcze to wyczekasz, co ci powiedziałem. Jedna rzecz.
Synku, kurwa, cały czas chcieliby mieć takiego syna.
W Fame, daj mi skończyć. W Fame, nie wtrącać mi się teraz. Fame wierzę jak najbardziej, ale nie wierzę w ludzi, którzy chcieliby z tobą zawalczyć z UFC. Norman może ma jakieś osobiste są zatargi i to tylko i wyłącznie z tego powodu, że chcecie wyjaśnić, bo macie jakiś konflikt, ale nie wierzę, że ktoś by splamił swoje nazwisko, prawdziwy sportowiec z takim menelem jak ty. Po pierwsze. Po drugie, drugie moje pytanie brzmi, jak to jest, mówiąc do wszystkich, że są atencjuszami, zbierają na tobie lajki i tak dalej, a ty podczas face to face robisz konto prywatne. Powiedz mi, jak to jest?
Nie, ja już zrobiłem na konferencję. To słabo, słabo jesteś poinformowany, pomimo że od kilku dni, kurwa, każdy twój post na Instagramie jest o mnie, kurwa.
No to teraz zadam, to teraz,
Co, kurwa, zaczepki w pociągu baby, kurwa, jakiejś starszej nie pomogły?
powinieneś,
Pisanie plotkarskich, kurwa, o tobie też nie pomogły, nie zbudowałeś tyle follow. To co? Wróciliśmy do tego, co na początku zadziałało, czyli najwięcej follow się zdobywa na zaczepieniu Don Kasjo Króla.
ale czy ty krzykiem myślisz, że
Więc dzisiaj co? Wszystkie, kurwa, instagramowe posty o, kurwa, u Pawełka botoksiarza pierdolonego, co ma więcej, kurwa, botoksów jebane niż moje koleżanki z Warsaw Shore w ryj. No to kurwa zaczepki Don Kasjo, kurwa. Tylko wiecie co wam powiem?
Dobra, już.
I przekaż to temu kurwa tej irlandzkiej kurwie, bo widzę, że się zgadaliście te same kurwa Insta story dodajecie.
Dobra, to teraz słuchaj.
To tylko to było modne, wiesz, Bamber miał pomysł.
Po pierwsze, nie botoksu, tylko...
Powiedział o tym, zyskał te 80K. Chociaż ty już też 80K na mnie zyskałeś na tych Instagramach, ale wiem, że dla ciebie to ważne, więc na zdrowie ci. Niech ci kurwa w tych lajkach kurwa wynagrodzi za ten zjebany ryj, który musiałeś sobie poprawiać. No i tyle, nie?
Ja wiesz, ja nawet tego nie chcę o mówić, to słuchaj, wracając do odpowiedzi twojej, zadam ci kolejne pytanie, które nawiązuje do tego poprzedniego.
Więc przestań te sterydy kurwa jeść, bo ci chyba na mózg siadają, nie? To zadaj pytanie, a nie mi mówisz kurwa, że pytanie mi zadasz.
Jeżeli, słuchaj mnie, słuchaj, no będę cię przekrzykiwał i nic z tego nie będzie.
No to zadaj pytanie, a nie mówisz, że mi zadasz pytanie.
Wysłuchaj
No chyba po to tu kurwa zadzwoniłeś.
Drugie pytanie brzmi, skoro masz zablokowane konto, od dłuższego czasu, a włodarze zabraniają tego, to jak to jest? Teraz jakieś tutaj sprzeczne informacje są. Mamy zakaz robienia prywatnego konta, ty jesteś jakimś przywilejem, bo nie wiem.
No kurwa, tak jak widzisz, a ty jednak bystry jesteś, kurwa.
Tak? Ale to ja się zadałem pytanie i Boxdel, odpowiedz mi na to.
Ja pierdolę, bo to książ jednak kurwa skumał. Jednak skumał, kurwa, że jestem królem.
Boxdel, odpowiedz mi na to.
Zjebie, zobacz sobie na ten pas, kurwa.
Ej, ja, Kasjo, cio.
Ja pierdolę.
Boxdel, proszę cię o odpowiedź na ten temat, bo to już bardziej do ciebie było pytanie.
O, zjarzyłeś, że to do Boxdela?
Cały czas kontrolujemy te Instagramy i rzeczy.
Tak? To właśnie jak to jest, że kontrolujecie Instagramy, a Kasjusz mówi, że od dłuższego czasu ma konto prywatne. O ile ma konto prywatne od dłuższego czasu, to wątpię, tylko dlatego zrobił prywatne, bo jest face to face i teraz ja wiedziałem, byłem przygotowany na to, że odpowie, że ma to od dłuższego czasu, dlatego od razu zadałem to drugie pytanie. I chciałbym, żebyś się ustosunkował do tego.
Oczywiście, że mam przed konferencją, kurwa.
Na pewno ustosunkuję się do tego.
Zjebie jebany.
No rzeczywiście w kontrakcie jest powiedziane, że konto prywatne być nie może.
No.
I ostatnio też dzisiaj bodajże Kacper Błoński również załączył konto prywatne i rozmawialiśmy z Kacprem.
Tak.
Nie wiem, to jest chyba po prostu też... No,
No, już rozmawiałem o tym.
czy...
Dobra, zakończmy temat.
Ja już rozmawiałem o tym.
Mam nadzieję, że jakoś to będzie wam rozwiązane. To chciałem tylko wspomnieć i ostatnie pytanie dać, że do walki z Kasjuszem została mi złożona obietnica, że ją dostanę, więc mam nadzieję, że włodarze i wszyscy ludzie rządzący Fame MMA dotrzymają słowa. I ostatnim pytaniem chciałem zakończyć i spuentować tą całą moją telefoniczną konwersację z wami. Jak to jest, Kasjo, z chłopakami?
Jeszcze wracając do twojego wcześniejszego, ile ty wpił...
Nie, odpowiedz na to pytanie pierw, a później wróć do następnego. Jak to jest z chłopakami, powiedz mi?
Nie, muszę najpierw...
Jak to jest walić konia? Jak to jest walić konia?
Ja lecę po kolei.
Jak to jest dać komuś walić konia, facetowi walić konia?
Znaczy, Pawełku czy Piotrku, czy chuj wie jak tam, botoksiarz, dobra.
Paweł.
Bo ty mówisz do mnie o Barbie. Po pierwsze mówisz o botoksie, a to nie botoks, tylko kwas. To cię tak jakby wyedukuje przy okazji.
No kwas to masz w mózgu.
A kolejną rzeczą, jak to jest Jak ci chłop konia wali?
Z kwasami to cię ostatnio złapali, kurwa. W aucie, że miałeś, kurwa, całe auto sterydami wypchane.
Jak to jest? Ale słuchaj, jak to jest, że ci chłop konia wali? Jakie to jest uczucie?
Byś musiał opowiedzieć to, bo z tego co wiem, to jesteś znany w Warszawie jako męska dziwka.
Nie ciągniemy tematu, bo
Jako męska dziwka. Jesteś znany w Warszawie.
Ale okej, rozumiem, musimy być tolerancyjni. Nie ma sprawy, wszystko jasne. Oczywiście rozumiemy, Kasia, orientację, przepraszam, nie wiedziałem.
Więc teraz jeszcze wracając, on nie był kiedyś sportowcem piłki nożnej? Bo przed chwilą powiedział, że sportowiec to walcząc ze mną, to by splamił swoje imię.
Niestety, ale
A on nie nazywał się sportowcem?
Ale ja nigdy nie walczyłem w MMA, ja nigdy nie walczyłem zawodowo i nigdy nie uprawiałem sportów uderzanych.
Ale...
Byłem piłkarzem, więc lipa dostać pizdę od piłkarza, to?
Aha, to sport się różni na sporty.
dobra,
Aha, czyli albo jest się sportowcem sportów uderzanych, to jest inaczej.
Lipa dostać pizdę od piłkarza, który nie trenował nigdy boksów uderzanych, a ty po karierze, uważając się za boksera, dostajesz pizdę.
Mówisz, że żaden sportowiec by nie splamił swojego nazwiska walcząc ze mną, a teraz <laughs> mówisz, że kurwa nie był sportowcem uderzanych, kurwa, a cały czas mówisz, że ma aspiracje zostać kurwa zawodowcem.
Ale chłopie, mówimy o tym dyscyplinie, ale chłopie, ale dawaj o tego, dawaj o sobie z tym koniem, kurwa, bo wszyscy na pewno słuchają.
Weź ty się kurwa jebnij, bo się zakręciłeś tak od tego kwasu właśnie, co powiedziałeś. Za dużo kwasu ci wjebali w mózg.
dobra, koniec
Dawaj,
Homofobię jebany.
rozmowy, kończymy.
dawaj, powiedz o tym koniuchu.
Kończymy. Nie można.
Czego nie można?
To są kwestie jakby blokowane tutaj na tym programie.
Ale które?
Te pytania, które zadał Paweł Tyburski.
A to czemu do mnie mówisz?
Proszę?
No to nie skontrolowałeś.
No, powiedziałem Pawłowi i zakończyłem rozmowę, bo jakby nie wchodzimy tutaj w kwestię tolerancji.
Kolejny minus. Kolejny minus. No tak, ciekawe, czy by się wypowiedział i tak jak po Warszawie wszędzie pogłoska krąży, że był męską dziwką, że stare baby zadawalał, nie? Był żigolakiem jebanym, więc niech się wypowie, kurwa, zjeb jebany.
Powiem ci szczerze, że zaczyna być zbyt grubo, a ja też nie ukrywam, tutaj mam na połączeniu, dlatego troszeczkę czuję dyskomfort.
Że też słyszałeś. No. Co?
Może ściągnę tą słuchawkę, bo tam <laughs> leci.
Ale co masz na punkt?